Witam Państwa, witam Pana, Panie Adamie.
Dzień dobry, witam serdecznie naszych widzów.
Wakacje w pełni, my zrobimy w trakcie wakacji lekki rebranding, także czekajcie Państwo na pewne zmiany w naszych podcastach. Dzisiaj zajmiemy się tym, co właściwie rozgrzewa całą publikę, a mianowicie z demonstracjami przeciwko napływowi imigrantów, reakcji reżimu na patrole obywatelskie, a również zajmiemy się tym, jak trzeszczy koalicja i co wynika z tego tajnego spotkania w mieszkaniu u pana Bielana. Zaczniemy od naszego udziału. Obaj byliśmy uczestnikami demonstracji, która miała miejsce w Zielonej Górze i tutaj mamy pewnego rodzaju uwagi natury socjologicznej, bo wydaje mi się, że nastąpią jakieś społeczne zmiany ciekawe, warte jest, warte są odnotowania i, i zastanowienia się, jakie perspektywy z tego wynikają. Panie Adamie.
No, Zielona Góra nazwana w latach osiemdziesiątych ubiegłego stulecia przez działaczy Solidarności Czerwoną Górą, no jest miastem o wyraźnej przewadze lewicy. Mam tu, mówiąc lewica, mam na myśli także Platformę Obywatelską. No, nie będziemy tutaj roztrząsać, dlaczego w Zielonej Górze tak się stało. Zresztą nie to jest najważniejsze, natomiast najważniejsze jest to, co obserwowaliśmy wspólnie podczas demonstracji zorganizowanej przez Konfederację. Tu muszę dodać, że niestety nie było oficjalnych przedstawicieli Prawa i Sprawiedliwości, ale było bardzo wiele osób, które ja znam z Zielonej Góry, z zaangażowania po stronie różnych prawicowych ruchów, więc to spotkanie miało być ponad podziałami politycznymi na prawicy i tak się stało. Było około czterystu osób według moich obliczeń, co na Zieloną Górę jest
Sporo.
dużo, tak? Natomiast lewica wystawiła taką rachityczną pikietkę liczącą gdzieś do trzydziestu osób, której zadaniem miało być, miało być przeszkadzanie w tej manifestacji, ale oni byli tak nieliczni, czuli się tak niepewnie, że w gruncie rzeczy stali sobie, obserwowali i nie przeszkadzali. To, co się stało też w Zielonej Górze, pokazuje, że Ruch Obrony Granicy zaczyna mieć zaplecze wewnątrz kraju. Ponieważ, jak już wspomniałem, spotkałem kilka osób znanych mi z różnego rodzaju zaangażowania po stronie prawicy, niekoniecznie po stronie Prawa i Sprawiedliwości. I rozmawiałem z trzema osobami, które wspierają aktywnie Ruch Obrony Granicy, właściwie są jego częścią, ponieważ biorą śpiwory, jadą na granicę, tam nocują i opowiadali mi, jak taka noc spędzona na granicy wygląda. Zatem to, co robi pan Bąkiewicz i jego najbliżsi współpracownicy, ma rozszerzenie w postaci ludzi, którzy mobilizują się, ludzi z różnych ugrupowań prawicowych, niekoniecznie z samego ruchu pana Bąkiewicza, bo ja obserwuję ostatnio dużą aktywność grup kibicowskich, zarówno w Zgorzelcu, kiedy przedstawiciele dwóch klubów, które do tej pory siebie zwalczały nawzajem, ja zapomniałem nazw tych klubów, więc nie będę tutaj próbował sobie tego przypomnieć, postanowiły zewrzeć szyki i wspólnie wystawiać patrole w Zgorzelcu i w okolicach. I podobnie kibice Floty Świnoujście, kibice Pogoni Szczecin, o ile się nie pomyliłem z nazwą tego klubu, bo ja nie jestem fanem ligowej Polski, więc proszę mi wybaczyć ewentualne pomyłki, nie wynikają ze złośliwości.
Pogoń, Pogoń Szczecin.
Widać, jak ruch kibicowski, który jest patriotycznie nastawiony, bo to są w większości ludzie, którzy Polsce bardzo dobrze życzą i są szczerze zatroskani tym, co się dzieje. Jak ci ludzie łączą siły z sobą i to już nie jest tak, jak mówi strona rządowa, pan Siemoniak i inni propagandyści, że pan Bąkiewicz zwozi jakiś, jakieś osoby o poglądach faszystowskich, no bo tu nam zaraz wyjdzie, że tych faszystów w Polsce mamy dużo więcej niż mówił kiedyś Guy Verhofstadt, który nazwał marsz jedenastego listopada marszem polskich faszystów. To jest łatwizna intelektualna, powiem, nazywanie tych ludzi faszystami, no bo trzeba byłoby też wrzucić <clears throat> do wspólnego worka te około dziesięć tysięcy ludzi w Toruniu, które maszerowały, żeby no, zaprotestować przeciwko temu, co spotkało panią Klaudię, doktorantkę Uniwersytetu w Toruniu, brutalnie zamordowaną przez Wenezuelczyka, który nielegalnie przebywał w Polsce. I teraz jest kolejna kwestia. Jest kolejna kwestia. Rząd Tuska chwali się, że uszczelnia granice, natomiast rząd Tuska jest kompletnie bezradny wobec tych migrantów, którzy przyjechali tu do pracy, i którym się skończyło pozwolenie na pobyt. Tego nikt nie kontroluje. Nie ma żadnych baz danych, a przecież można byłoby to wszystko dobrze zinformatyzować. Po prostu każdego sobie wbić tego, kto przyjeżdża, kiedy wyjeżdża, kiedy powinien wyjechać i po prostu ym, tych ludzi aktywnie, y, aktywnie wysyłać z powrotem do domu. Natomiast myślę, że musiałaby powstać w Polsce specjalna służba migracyjna, taki I C A, który jest w Stanach Zjednoczonych, bo policji jest za mało, wojsko się nie nadaje do tego, żeby śledzić, kto jak długo przebywa w Polsce i czy mu się skończyła wiza. I to jest też apel do przyszłego rządu prawicowego, żeby już dzisiaj zgłosić postulat polityczny powstania służby migracyjnej, która zajmie się deportacjami ludzi, którym się skończyła wiza w Polsce, bo tu narasta kolejny problem. Mamy Kolumbijczyków, którzy zamordowali najprawdopodobniej w miejscowości Nowe naszego rodaka. Słychać też o pewnym Mołdawianinie, który zamordował osiemdziesięcioparoletnią dentystkę, Polkę. I ten problem będzie w Polsce niestety narastał. Generalnie trzeba się również zastanowić, czy prywatnym przedsiębiorcom, bo to na ich życzenie rządy PiSu i, i, i obecny rząd ściąga migrantów, czy ci ludzie są rzeczywiście potrzebni w takich ilościach i jeżeli ten problem miałby się nasilać, to trzeba po prostu ograniczyć, ograniczyć ilość przyjeżdżających do pracy w Polsce, a przedsiębiorców tych dużych, którzy mają możliwości inwestowania, skłaniać do inwestowania do, w robotyzację. Nie wszędzie potrzebna jest praca ludzkich rąk, a jeśli chodzi o robotyzację przemysłu, to Polska jest daleko w tyle.
Ja chciałbym dodać do tego, o czym pan powiedział, taką moją refleksję natury socjologicznej, że przekrój demonstrantów w Zielonej Górze, nie wiem jak to było w Toruniu, ale tam demonstrowało dziesięć tysięcy osób, przy czym miasto Toruń to jest około dwieście, niecałe dwieście tysięcy mieszkańców, także to spory odsetek jest mieszkańców. Natomiast jeśli idzie o tą demonstrację w Zielonej Górze, to rzecz jasna nie jest dowód na nic, natomiast to jest takie spostrzeżenie, że przekrój demonstrantów był taki odpowiadający mniej więcej przekrojowi polskiego społeczeństwa. Byli osoby starsze, młode, w średnim wieku, matki z dzieciem, na wózkach i tak dalej, i tak dalej. Natomiast aktywność o, o strony organizatorów to są zdecydowanie ludzie, ludzie młodzi. To jest ta nowa fala młodzieży, która się interesuje polityką, czyli wchodzą do polityki nowi ludzie, dwudziestoparolatkowie, i możemy się spodziewać bardzo dużych zmian na scenie politycznej. Powtarzam to jeszcze raz, ta cała mitologia państwa trzeciej R P stworzona przy okrągłym stole, a właściwie znacznie wcześniej, przy układach jeszcze zanim rozmawiano w Magdalence, upada. Ta cała gierenkowszczyzna i michnikowszczyzna się, się kończy, wchodzą nowi ludzie. Widać wyraźnie, bo równolegle do, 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 do tej demonstracji w Zielonej Górze wizytowała Krosno Odrzańskie pani premier Beata Szydło i tam była główna uwaga PiSu skierowana. Widać wyraźnie, że te dwie grupy polityczne, czyli PiS i Konfederacja, teraz rywalizują o rząd dusz, kto bardziej obronił Polskę przed imigrantami, i trzeba przyznać, że pan Morawiecki i jego rząd przyczynił się do tego, co mamy do czynienia, ponieważ, tak jak pan wspomniał, prowadził bezładną jakąś akcję, bo trudno nazwać to polityką, działając pod przymusem lobbingu biznesmenów, biznesu, sprowadzał na łapu capu bez żadnej kontroli, bez żadnego zabezpieczenia. Jest tysiące sposobów, nad których rząd pisowski mógł zapanować, skatalogować i tak dalej. Rząd kolejny, który bardzo łatwo krytykował, nawet komisję specjalną powołał, z której nic nie wynikało, kontynuuje tą politykę bezmyślnego sprowadzania emigrantów, a jednocześnie otworzył na zlecenie niemieckie, poddał się presji niemieckiej sprowadzaniu czy wyrzucaniu emigrantów z, z Niemiec do Polski. Przy czym tu warto jest wspomnieć, szanowni państwo, że Niemcy tego rodzaju proceder uprawiają nie tylko na polskiej granicy, bo oni również to dokonują na granicy z Czechami, na granicy z Austrią i na granicy z Holandią. W Holandii też pojawił się ruch obywatelski, ale policja to spacyfikowała. I mam takie przekonanie, że rząd razem, polski rząd razem z rządem niemieckim przygotowuje się na pacyfikację tego społecznego ruchu, o którym pan mówił, który nie jest ruchem pana Bąkiewicza, tylko jest ruchem spontanicznym Polaków, którzy uznali, że rząd nie panuje nad obroną granic. I to jest jakaś ponura rzeczywistość, w której przedstawiciele rządu opowiadają jakieś dyrdymały o zawracanych Ukraińcach, kiedy my gołym okiem widzimy na tych wszystkich filmikach, że ci Ukraińcy jakoś mają dziwnie kręcone włosy i dziwnie mają nadmiernie, powiedzmy, opaleni. Nadto nie mają żadnych papierów, natomiast wszyscy mają telefony komórkowe. To jest taka ciekawa rzecz, że pogubili wszystko, co się dało, za wyjątkiem telefonów komórkowych. I jak się weźmie pod uwagę te doniesienia z jakieś dwa miesiące temu, jak to członkowie Platformy Obywatelskiej i organizacje pozarządowe, pozarządowe, tak bym powiedział, finansowane przez rozmaite rządy obcych krajów i również przez polski rząd, organizowały przerzuty emigrantów z, z Białorusi, z Litwy do Niemiec, to mamy jakby obraz sytuacji, że z jednej strony rząd sobie nie radzi z imigrantami, które podsuwają nam Niemcy, a z drugiej strony prowadzi politykę sprzyjającą napływowi emigrantów do Niemiec. To po prostu jakiś rodzaj obłędu jest. I mam takie przekonanie, że teraz rząd się zabierze za pacyfikację tego społecznego ruchu, który jest na granicach.
No, rząd jest już za słaby moim zdaniem, żeby się brać za pacyfikację czego, czegokolwiek. Rządowi poszła dobrze pacyfikacja rolników wiosną roku dwa tysiące dwudziestego czwartego i od tej pory poza zatrzymaniem kilku posłów Prawa i Sprawiedliwości, których później musiał wypuścić, a jeden uciekł za granicę, rząd nie odnosi żadnych sukcesów, bowiem nie ma żadnych aktów oskarżenia, nie ma nic. Ten rząd jest po prostu bezradny jak pijane dziecko we mgle i w związku z tym z oddolnym, spontanicznym ruchem też sobie nie poradzi, dlatego że co bardziej łebscy policjanci dobrze wiedzą, że jeżeli się nie zatrzyma wlewu ludzi z innych kultur, z których część jest regularnymi przestępcami, żeby nie nazwać ich bandytami, to policja sobie nie poradzi wkrótce. Więc w interesie samej policji jako formacji, jako służby mundurowej nie leży pacyfikowanie, pacyfikowanie tego ruchu. Oczywiście zawsze się w policji znajdzie kilku idiotów, którzy, którzy będą chcieli dostać awans i zasłużyć się władzy, ale widać, jak władza Tuska upada. I tu płynnie przechodzę do drugiej części naszego komentarza politycznego, czyli do przyszłego losu Donalda Tuska. Widać wyraźnie, że Hołownia z Kosiniakiem chcą się Tuska pozbyć z rządu. Stąd jest pomysł, ale nie chcą zerwania koalicji, bo zerwanie koalicji zagrażałoby ich interesom. Oni by chcieli, żeby ta koalicja trwała, ale bez Tuska. Czyli żeby doprowadzić do takiej zmiany, że w samej Platformie dojdą do wniosku, że Tusk już jest obciążeniem, jest balastem dla P O i on jest balastem, tylko jeszcze nie wszyscy w Platformie to zrozumieli, bo tam trwa kult jednostki, kult Donalda Tuska, podobnie jak w PiSie trwa kult pana Jarosława Kaczyńskiego. Ale różnica jest taka, że to PiS teraz jest, nabrał wiatru w żagle, natomiast Platformie ten wiatr historii zaczyna łamać maszty, więc tam już żadnego wiatru w żagle nie ma, tam będzie równia pochyła według mnie. I oczywiście, że ten wariant zastąpienia Tuska na przykład Sikorskim jest jakimś pomysłem na trwanie, ale nawet Sikorski, nawet jeżeli dojdzie do zmiany, no to przecież nie zmieni się polityka gwałtownie Platformy Obywatelskiej. Oczywiście ustaną represje, na czym skorzysta Prawo i Sprawiedliwość. Ustanie być może taki represyjny kurs wobec opozycji, ale przecież wyniki gospodarcze się od tego nie poprawią, a to jest słaby rząd. On się po prostu składa w dużej mierze z ludzi nieodpowiednich, którzy się nie znają na robocie, na tej robocie, do której, do której zostali wynajęci. Zatem spodziewam się tego, że Tusk upadnie wkrótce i będzie musiał uciekać albo do Brukseli i do Berlina. Załamie się też represyjny system bodnarowskiej prokuratury. Oni tam coś oczywiście będą jeszcze próbowali robić i podskakiwać trochę, ale ten najostrzejszy kurs mamy w gruncie rzeczy za sobą. Oczywiście zdarzą się jeszcze jakieś incydenty, bo każdy upadający reżim jeszcze próbuje podskakiwać. To jest to, co poseł Czarnek nazwał podrygi, ostrygi. I taką, i taką gotowaną ostrygą albo gotowaną żabą powoli stał się Donald Tusk, którego w zasadzie nikt już nie traktuje poważnie. Niemcy go nigdy nie traktowali poważnie. W Polsce traktowano go poważnie o tyle, o ile on posługiwał się represyjną prokuraturą i represyjną policją, w tym policją polityczną, jaką stała się A B W pod rządami Tuska. Natomiast widać, jak ten człowiek słabnie. Tutaj jeszcze raz powtórzę, ta zmiana premiera będzie, krótko mówiąc, pudrowaniem trupa. Natomiast kończąc już, Szymon Hołownia pozwala sobie coraz bardziej, świadczy nocne spotkanie w mieszkaniu u Adama Bielana. Hołownia doszedł do wniosku, że się po prostu musi odkleić od Platformy Obywatelskiej i pokazać, jaki on jest niezależny i się może nawet w nocy spotykać z prezesem.
I to jest na razie szczyt odwagi Szymona Hołowni, ale może jeszcze jedną tylko uwagę zrobię na temat, no już żeśmy na to zwrócili uwagę, że Szymon Hołownia powiedział, że zaprzysiężenie Karola Nawrockiego odbędzie się bez przeszkód, bo on nie chce brać udziału w zamachu stanu i w ten sposób oskarżył Tuska i środowisko Platformy Obywatelskiej o szykowanie takiego zamachu stanu.
Głównym paliwem popularności rządu Donalda Tuska była nienawiść do PiSu i w ramach tej nienawiści do PiSu Donald Tusk obiecywał i tak cała koalicja obiecywała, że rozliczą PiS z tych wszystkich przestępstw, złodziejstw, z tej korupcji i tak dalej, i tak dalej. Okazało się, że niestety nikogo nie udało się skazać, ba nawet żaden akt do sądu nie wpłynął na, na poważnie. Wszystko to okazało się kapiszonami i to jest główny powód rozczarowania wyborców Koalicji Obywatelskiej Donaldem Tuskiem. Warto jest zauważyć, że badania C B O S-u z piętnastego czerwca tego roku mówią, że poparcie dla rządu wynosi trzydzieści dwa procent. To jest katastrofalne poparcie dla rządu. Przeciwko jest pięćdziesiąt osiem procent. To jest właściwie na skraju załamania i ten rząd ratuje tylko to, że są wakacje. Po wakacjach zacznie się wbijanie gwoździ do trumny tego rządu. I teraz od Donalda Tuska zależy, czy on będzie chciał w tej trumnie pozostać, czy z tej trumny będzie chciał wyjść. Bardzo ciekawe na ten temat ma refleksję pan prezes Łukasz Pawłowski z Ogólnopolskiej Grupy Badawczej, która zajmuje się badaniami, ma sporą wiedzę, jak polskie społeczeństwo reaguje i tam panuje w tym elektoracie Platformy Obywatelskiej apatia i rozczarowanie. Oni są po prostu pogubieni. Oglądaliśmy to na tej demonstracji, że oni sami nie wiedzą, co się dzieje, mają coś tam napisane, ale tacy bez przekonania są, bez, bez ikry, bez wiary. I generalnie te badania, które Ogólnopolska Grupa Badawcza zrobiła, pokazuje, że w odczuciu społeczeństwa państwo straciło kontrolę nad granicą i że tą kontrolę w sposób sprawiedliwy, tak bym powiedział, bo społeczeństwo generalnie akceptuje te obywatelskie patrole i że państwo już teraz nie jest w stanie tej sytuacji odwrócić. Chodzi o to, że jak Donald Tusk uruchomił akcję sfałszowane wybory i próbę, że tak powiem, utrącenia nominacji na, na prezydenta Karola Nawrockiego i to zostało również przegrane, to już okazało się, że się mleko wylało i jest daleko za późno, żeby jakąś kontrreakcję przeprowadzić w sprawie granicy. Rząd już tutaj, mówiąc krótko, niewiele ma do powiedzenia, już jest, że tak powiem, w głębokiej defensywie, stracił możliwości propagandowego oddziaływania na to, nie jest w stanie żadnej sensownej narracji, a trzeba pamiętać, że w polityce bardzo ważna jest ta narracja, nie ma tej narracji. Najogólniej pan prezes Łukasz Pawłowski Potwierdza to, o czym my, my mówimy i o czym pod, mówią badania, że Donald Tusk ciągnie Koalicję Obywatelską w dół, ta Koalicja Obywatelska w dół ciągnie cały rząd i wszystkich koalicjantów, prowadzi do pacyfikacji Hołowni i P S L-u, jednocześnie sama przegra wybory, a, ta, a, a koalicjanci znikną, bo zosta-, zostaną zanihilowani, skanibalizowani, jakbyśmy to nie nazwali. W związku z tym obaj panowie, pan Hołownia i pan Kosiniak-Kamysz, grają na ratowanie swoich zasobów które, politycznych, które, które zdobyli i jest teraz sytuacja takiego klinczu i pan Kaczyński to po swojemu rozgrywa. A mianowicie jedni straszą Donalda Tuska, żeby ustąpił i, i, i żeby nastąpiła jakaś podmiana w ramach, w ramach tej rekonstrukcji rządu. Natomiast Donald Tusk mówi, a wała mi zrobicie, bo jak nie, to rozpiszemy wybory i w trakcie wyborów okaże się, że jesteście pod, pod pięcioprocentowym progiem wyborczym. Także tam taka zabawna historia się rozgrywa. Patrzymy na to dosyć cynicznie, ale z wielkim smutkiem, bo Polska na tym wszystkim przegrywa, PiS nie chce władzy przejąć, rząd techniczny, który powstanie, będzie rządem słabym i nie wiadomo, jak długo będzie się toczył. Wszyscy komentatorzy przewidują, że jesień grozi kompletnym załamaniem się władzy w Polsce. Prawdę powiedziawszy, nie bardzo wiadomo, co się z tego wyłoni. My w komentarzach naszych piątkowych powiedzieliśmy, że jeszcze nie wiemy, jaki będzie efekt wejścia do polityki Karola Nawrockiego. Także, szanowni państwo, kończąc ten właściwie przedwakacyjny komentarz, chcemy państwa tylko może nie tyle ostrzec, ale zapewnić, że nie będzie wakacji w polskiej polityce.
Serdecznie dziękujemy Państwu za uwagę, dziękujemy za wszystkie subskrypcje. Przybywa ich ostatnio żwawo, ale prosimy o więcej, ponieważ no, to jest ważne dla nas. Państwo rozumiecie, z jakich względów to jest dla nas ważne, zatem raz jeszcze prosimy o uwagę, zachęcamy do komentowania. Pan Krzysztof wspominał o pewnych zmianach, jakie wprowadzimy w trakcie wakacji, poszerzając nasze możliwości i poszerzając naszą ofertę. Tymczasem życzymy wszystkim, którzy są na wakacjach, pięknych, udanych wakacji, a wszystkim nam dobrego samopoczucia, bowiem tych wiadomości dobrych będzie przybywało. Raz jeszcze serdecznie dziękuję. Adam Ruszczyński.
Dziękuję państwu, dziękuję panu, pan, pan, panie Adamie. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękujemy za wysłuchanie podcastu Prawy Prosty. Wspieraj nas i nie zapomnij o pozostawieniu subskrypcji i podaniu dalej, jeśli tylko uznasz, że warto.